Rozproszeni po wszem świecie, znani obce wojny, zgromadziliśmy się przecie w jedno kółko zbrojne. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Wiosną zabrzmi trąbka nasza, pocałują konie. Sławą polskiego psałterza zabrzmią nasze bronie. Marsz, marsz, Polonia, nasz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.
Chciałem przybliżyć losy skoczków, dlaczego akurat Dębowiec. Operacja Adolfus nad Dębowcem.
Pierwsza eksperymentalna operacja II wojny światowej, podczas której zrzucono spadochroniarzy na okupowany przez Niemców kontynent europejski, w dużej części rozegrała się w Dębowcu na Śląsku Cieszyńskim. W lipcu 1940 roku w brytyjskim Ministerstwie Wojny utworzono kierownictwo operacji specjalnych, zadaniem których było prowadzenie różnorakich akcji wojskowych, politycznych i ekonomicznych na terenach okupowanych przez państwa osi, a także współpraca z ruchem oporu, organizowanie wywiadu i sabotażu, akcji dywersyjnych oraz tzw. Otrzymała kryptonim Adolfus. Brytyjska załoga miała zrzucić trzech polskich skoczków i cztery zasobniki na placówkę odbiorczą położoną 7,5 km na południe od Włoszczowej w Kieleckiem. Maszyna obrała kurs na Polskę. Na pokładzie znaleźli się cichociemni. Major lotnictwa Stanisław Krzymowski, pseudonim Kostka, rotmistrz Józef Zabielski, pseudonim Żbik oraz kurier polityczny Czesław Raczkowski, pseudonim Włodek. Skoczków pożegnał na lotnisku generał Władysław Sikorski, który życząc im powodzenia powiedział: idźcie jako straż przednia do kraju. Macie udowodnić, że łączność z Polską jest w naszych warunkach możliwa. W rejonie Cieszyna maszyna skręciła na północny wschód. Angielski dowódca załogi sprawdził stan paliwa i stwierdził, samolot zatoczył koło i zapadła decyzja o skoku. Instrukcja mówiła bowiem, że operacja ma być przeprowadzona za wszelką cenę. Lecąc w dół, skoczkowie jeszcze nie wiedzieli, że pilot zrzucił ich w ciemno. Do tego wysokość była zbyt duża, dlatego mimo niewielkiej szybkości samolotu, wynoszącej zaledwie 280 km na godzinę, wylądowali na dużej przestrzeni. Niespodziewanie na ziemi nikt na nich z placówki odbiorczej nie czekał. Próbowali odnaleźć kostkę oraz worki bagażowe, ale bez rezultatu. Major Krzymowski przepadł bez śladu. Nie mogąc znaleźć towarzyszy, samotnie przekroczył granicę i bez trudu dotarł do Warszawy. Oznajmione potężnym warkotem wywołało przerażenie. Wyrwani ze snu ludzie byli przekonani, że lada moment nastąpi bombardowanie. Następnego dnia robotnicy zatrudnieni przy dębowieckich stawach natknęli się na spadochron.
Kilkaset metrów dalej znaleźli drugi, a potem trzeci. Gdy rozeszła się wieść, że z samolotu zostali zrzuceni ludzie, w całej okolicy powstało zamieszanie. Niemcy sprowadzili kilka kompanii SS i przeczesali cały teren. Około 20 lutego porozklejali również afisze informujące, że zbrodniarze angielscy odpowiedzialni za wywołanie wojny zrzucili na odwieczne niemieckie tereny szpiegów z trucizną dla bydła, by w ten sposób doprowadzić ludność do nędzy. Za schwytanie spadochroniarzy lub udzielenie władzom informacji i pomocy Niemcy wyznaczyli nagrodę w wysokości 50 tysięcy marek, a dla Polaków dodatkowo nagrodę szczególną – nadanie obywatelstwa niemieckiego. Cichociemni byli jednak już daleko. Whitley wrócił do bazy w Anglii na resztkach paliwa. Po 11 godzinach i 45 minutach lotu, w momencie lądowania miał zaledwie 50 litrów benzyny, co pozwalało na 10 do 15 minut przebywania w powietrzu. Był to rekordowy lot samolotu RAF. Dziękuję.
Wystąpi chór Szkoły Podstawowej i Gimnazjum w Dębowcu pod batutą pana Tadeusza Kraszewskiego. Na zakończenie chór zaśpiewa hymn cichociemnych.
Jak się długo cierpienie.
Latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. O wojach Mieszka nam powiedz, o słupach nad Odrą stawianych. Niech niesie twoją opowieść wiatr halny i morskie szkwały.
Progi domu zmuszeni, aby wyruszyć do ziemi obcej. Tam przez miesiące byli szkoleni, by dobrze służyć Polsce walczącej. Nie powrócili w chwale, wielkości. Nie czekało ich tłumów witanie. Do kraju dotarli w nocy, w ciemności, gdy słychać tylko o pomoc wołanie. Szli ulicami Warszawy rodzinnej, jednak takiej nieznanej.
Dobrze, że są tacy niezwykli.